Jarosław Kaszowski, kapitan Piasta Gliwice. Wielkie to przeżycie dziś chyba dla Ciebie zagrać na tym stadionie, na stadionie Wisły Kraków.
No wielkie, no na pewno, ale cóż, no mamy już kilka meczów w tej ekstraklasie, ekstraklasie rozegranych, graliśmy i na Legii, i na Lechu, także no kolejny, kolejny mecz z tej, z tej wielkiej, z tych wielkich drużyn, które grają o, o, o mistrzostwo. No cóż, no można być zadowolonym może dzisiaj z gry, bo myślę, że stworzyliśmy sobie dużo więcej sytuacji niż w poprzednich meczach tak naprawdę i klarownych, szczególnie w pierwszej połowie, bo my mieliśmy takowe, wychodziliśmy fajnie z kontrami. Szkoda, że nie, trafił, nie trafiliśmy w światło bramki, no bo, bo, bo tak naprawdę wychodziliśmy z kontrami, a nie trafialiśmy w bramkę i tego szkoda, bo nie daliśmy szansy bramkarzowi na to, aby, aby się pomylił, ale no cóż, myślę, że trzeba być optymistą po dzisiejszym meczu. Szkoda tylko tego, że traciliśmy dzisiaj bramki, jak, tak jak w poprzednim meczach traciliśmy w pierwszym kwadransie, tak, tak dzisiaj e, zagraliśmy, myślę, dobrze, a traciliśmy bramki w doliczonych czasach gry i w pierwszej połowie, i w drugiej. No tego szkoda, bo No cóż, gdyby nie padła ta pierwsza bramka, myślę, że mecz potoczyłby się trochę inaczej, miałby, druga połowa mogłaby mieć trochę inne oblicze, bo, bo wiadomo, że Wisła musiałaby tutaj się odkryć i grać, grać ofensywnie, a my no, chcieliśmy, aby tak grali. No, no cóż, tak nie doszło do tego może, ale przed nami teraz mecze u siebie w cudzysłowie i myślę, że z taką grą stać nas na, na, na inkasowanie tutaj punktów.
W tle słychać kibiców Piasta, to też miły taki akcent.
No naprawdę świetny widok, trzeba przyznać, że my wielkie podziękowania, bo nie spodziewaliśmy się, że aż tylu tutaj zawita na stadion Wisły. Myślę, że e, udzieliła się ta atmosfera także nam. E, naprawdę wspaniały doping i tutaj szczere wyrazy podziękowania dla wszystkich, którzy tutaj przyjechali i dopingują e, przez cały mecz, bo, bo cały czas było ich słychać.
Teraz pozostaje tylko wam życzyć zwycięstw w tych meczach, jak powiedziałaś u siebie.
Tak, tak, w cudzysłowie u siebie, no ale cóż, no my myślę, że już jesteśmy trochę przyzwyczajeni do tej murawy w Wodzisławiu. Gramy mecze, które musimy wygrać i wiemy, że stać nas na to, że wygramy. I, i trzeba do tego tak podejść. No, no cóż, nie udało się na wyjeździe, ale myślę, że u siebie się uda.